Dzień dobry. Dzisiaj rozmawiamy o jedno na pewno bardzo niszowe oliwa z oliwek extra vergine od wielka rodzina Monini. To jest Monocultivar Frantoio. Co to znaczy monocultivar? Cultivar to jest odmiana oprawna oliwek i monocultivar to znaczy, że ten oliwa z oliwek jest robiony tylko jedna odmiana, to znaczy Frantoio. Najbardziej popularna odmiana oliwa z oliwek w środku Włochy. Umbrii, tam gdzie siedziba Monini. To jest niesamowite oliwa, gdzie ma niesamowite zapachy, jest dosyć e, pikantna, ostra, e, czuję, ma takie nuty jak karciochę, karcioch albo zielone migdały. I co możemy robić tej super oliwa z oliwek extra vergine? Oczywiście szkoda jest gotować tej oliwy. Używamy tylko na surowe, gdzie da niesamowity smak do naszej potrawy. Co jest, co się je w środku Włoch? Duże mięso. I jak najpewniej, jak smakować ten mięso jest bardziej, jak, jak czuć ten niesamowity oliwa monocultivar Frantoio na pełne swoje e, zapachy z tatara. To jest, tatara jest bardzo popularna potrawa też w Polsce. I co potrzebujemy robić tatara? Na pewno mięso mielone, ale od ufanego rzeźnika. Ja mam jedno, że ma niesamowite dobre mięso polskie. To jest mielone mięso e, z bawette. To jest, to jest jeden część e, wołowina. Już mięso, same mięso jest już bardzo smaczne. Ten, o tej bawety jest pra, w ogóle bez tłuszczu. O, co, co robimy do tej bawety? Bardzo mało. Ma, robimy, dajemy troszeczkę sól, ale na pewno bardzo małe. Trochę pieprz zielony i trochę o nasze oliwa Monocultivar Frantoio Monini. Jak widzicie, to jest na pewno też jest, ma specjalny system, gdzie nie, le, nie idzie tak bardzo dużo. To wystarczające. Potem oczywiście dodajemy też trochę na końcu. I teraz delikatnie, delikatnie, i mówię jeszcze raz, delikatnie mieszamy nasze mięso. Dlatego nie chcemy robić, musimy zatrzymać trochę powierzchnię. Jest grubi, grube krojona i tak powinno być.
I teraz oczywiście tu oprócz mięsa mam już krojone różne inne warzywa. Mam marchewkę, mam cebula, mam czarne oliwki, mam świeży ogórek, mam ogórek kiszonki, kiszone, oczywiście polski, mam trochę marchewka też na paseczka i trochę sałata. I teraz się bawimy, jak komponować talerz. I teraz spróbujemy robić coś, gdzie e, jest dla mnie zawsze jest naj, najwięcej zabawa jest komponować talerz. Zaczynamy. Chcemy robić trzy małe mini tatary, ale każdy powinno trochę smakować inaczej. Znaczy, zaczynamy od klasyka polska z tatarem, to znaczy ogórek kiszony. Ja dodaję trochę ogórki tutaj na nasze małe ringy. Tak. Dokładnie. I potem dam mięso. Teraz zaczyna być trochę skomplikowane, ale spróbujemy. Jak wy lubicie tatara? Na pewno z jajka. Ja, jeżeli mam dobre mięso, jajka wolę nie. Dlatego po co popsuszę się, popsuszę smak fantastyczne mięso z jajka. Wolę oczywiście warzywa jak najbardziej, ale to wystarczy, to wystarczy. I dobre przyprawy. Tego chcemy czuć e, smak mięso i przyprawy, i nie smak jajka. I tu mamy jedna, już robiona. Spróbujemy zobaczyć, jeżeli to idzie. I tu mamy jedna z ogórki. Druga robimy z cebula. Mamy tu małe kosteczki biała cebula. Niedużo, ale tak. I dajemy mięso. Na pewno na końcu nie dodaję żadnych sosów jak musztardy i tak dalej. Zostawiam was wybór o tej o sosów.
Ja jestem też zwolennikiem od bez sosów. Lubię tylko dobre przyprawy i dobre mięso i jedyna rzecz jest dobra oliwa z oliwek, ale ja jestem makaroniarzem, uwielbiam oliwa z oliwek i tej monokultiwar jest na pewno coś, że jeżeli byliście we Włoszech i chcecie mieć taki e, z, chcecie mieć te same smaki, te same zapachy w kuchni, musicie to na pewno spróbować. I to sprób- idziemy zobaczyć, jeżeli też idzie nasza druga mała tatara. Ok, mamy. I trzecia robimy z świeżej ogórki. I robimy tę sama technika. O, już wszystko poszło poza. Za szybko. Ale teraz poprawiamy, poprawiamy. Już mamy to zrobione. Dajemy nasze mięso. Potem będziemy wszystko wyczyścić, gdzie talerz musi też być oczywiście piękny i ładny. I nie tylko, oczywiście na pewno jest dobry, dlatego mamy bardzo dobre składniki. Pamiętajcie, że goto-, gotować naj, najważniejsze rzeczy mieć bardzo dobre składniki. Potem możecie robić jak ja, że nie jestem kucharz, ale tylko lubię, co robię. I to robię z pasji. To idziemy tu. I teraz zobaczymy, jeżeli się uda też nasza trzecia mała tatara. Bez spróbujemy. Ok. Mamy teraz te trzy. I co teraz? Teraz możemy trochę dekorować. Mamy marchewki. Mamy marchewkę. Mamy trochę sałata. Mamy nasze czarne oliwki. Dodajemy może tu na górze. Tak. Możemy też trochę marchewka, tylko kolorów. To będzie, mamy czarny talerz i może być ciekawe zmiana koloru. Mamy piękny, kolorowy talerz. Możemy też trochę świeża, e, takie coś zielonego. Jaki, co to jest? Jak zawsze, gdzie idzie, za-, zawsze żadny, każdy talerz ma swoja trochę pietruszka. I teraz spróbujemy jeszcze parę kawałki zielone, sałata, ale mi się wydaje, że tu wystarczy.
I jest, możemy trochę sól, pieprz. Teraz dajemy tej czerwony. I teraz nasz bohater. To ma najwięcej smak. I to jest ten smak, tej fantastyczny produkt się komponuje z mięsem na specjalny i to fantastyczny sposób. Nie znam inne słowa, nic fantastyczne. Musicie tylko spróbować i to będziecie się zakochać w ten oliwę. I teraz dajemy do każdej nasze mini tatary oliwa. I koniec. Proste, bardzo dobre. Kto chce spróbować, proszę lajkować. Kto nie lajkuje, nie spróbuje. Też działa. Wiesz. Jest. Emiliano? Oliwa z oliwek extra vergine Monocultivar Frantoio Monini, tatara, smacznego i do zobaczenia.